Słuchajcie, jakiś Stifler z Duńczyk został twarzą kampanii Sieci na dzieci Stop cyberprzemocy. Burza się zrobiła, a ministerstwo twierdzi, że nie finansuje tej kampanii, chociaż finansuje fundację Haber, która tę kampanię prowadzi właśnie z tych środków. No to finansuje czy nie finansuje? Kto to jest ten Stifler z Duńczyk? To ten jegomość. Zobaczcie. Ładny, nie? On ma teraz nasze dzieci w szkołach instruować, jak unikać cyberprzemocy. W WP piszą, że jest to patocelebryta, który wypromował się w sieci dzięki różnego rodzaju skandalom. Otwarcie mówił o alkoholu, narkotykach, seksie. No to jest super edukator, naprawdę. I pomyśleć, że to samo ministerstwo ściga fundację, która uczy dzieci z domów dziecka i z najbiedniejszych rodzin codziennie na korepetycjach i udziela im porad psychologicznych. Nęka rodziców dzieci niepełnosprawnych, które kupiły samochód, żeby ten samochód dowoził te dzieci do szkoły specjalnej. Nęka Ochotniczą Straż Pożarną, która dowozi codziennie dzieci do szkół w innej gminie, kupiła autokar z naszych środków. Nękają KAS-em, nękają CBA, nękają prokuraturą, szukają nie wiadomo czego. Poszukajcie siebie. Poszukajcie siebie. Mówiłem, że was się trzeba bać.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.